Spotkacie osobę, którą doskonale zna wasze serce. Znacie się w wyższych światach. Wasze dusze umówiły się na to spotkanie. Czas i miejsce ściśle zostało ustalone. To jest ten czas. Jesteście gotowi na związek. Macie być razem, macie uczyć się od siebie, razem doświadczać. Ale panom coś tutaj się nie podoba. Są zdenerwowani, niepoukładani, niegotowi. Ten związek nie jest po ich drodze, po ich myśli. Wasze serce, panowie, chce, umysł nie. Umysł ma tutaj jakieś ale. Kolejna karta wyjaśnia, co się dzieje. Brak obfitości. Z jednej strony, panowie, jesteście pełni miłości, ale z drugiej uważacie, że macie za mało pieniędzy, za mało gotówki, by być gotowymi na ten związek. To spotkanie, panie i panowie, zostało umówione przez wasze dusze. To, czy macie pieniądze, czy nie macie pieniędzy, czy macie dom, czy nie macie domu, nie ma tutaj żadnego znaczenia. Jak macie być razem, i tak będziecie razem. Jest świetny czas, byście przekazywali swoją wiedzę, swoje umiejętności innym, byście nauczali innym. Zastanówcie się, co potraficie, czego możecie nauczać. Możecie tworzyć blogi, podcasty, pisać książki, co tylko chcecie. I to jest wasza droga do źródła. Nauczanie innych. Inni, ucząc się od was, także będą szli do tego samego źródła. Źródło będzie wam świecić, także opiekować się wami. Więc żadne zło na tej drodze do źródła was spotkać nie może. Klepsydra dopiero zaczyna odmierzać czas, więc wasza droga do źródła będzie długim procesem. Także czas oswojenia się panów co do tego związku także będzie wymagało czasu. Bo wasza sytuacja finansowa szybko się nie zmieni. Karta zimy. Wszystko jest zamrożone, zamarznięte, nic tutaj się nie zmienia, nic się nie dzieje. Pory roku są cykliczne, one się zmieniają. Ta karta oczywiście się odwróci, ale teraz jest zima. To jest dla was tylko informacja w sercu piramidy, byście nie czekali na pieniądze, by ten związek zrealizować, bo nie o pieniądze tu chodzi, nie ma na co tutaj czekać. Trzeba realizować cele dusz.
Z powodu tych braków w finansach tej zimy na karcie pojawia się w was niepokój, lęk, może i panika, że coś się dzieje nie po waszej myśli, że nie potraficie sobie z tym poradzić. Zaczniecie patrzeć wstecz do przeszłości. To jest ślepy zaułek. Będziecie zastanawiać się, czy może wasza poprzednia praca, poprzednie zajęcie było dla was lepsze. Te nowe, które macie teraz, nie spełnia waszych wymogów finansowych. Więc wy dojdziecie do wniosku, że droga, którą podążacie, prowadzi donikąd. Będziecie zastanawiać się, dokąd macie zawrócić. Ale dopiero kolejne tygodnie, kolejne rozkłady pokażą dokąd.